Czołem offroadowej braci. E, dokończymy sobie dzisiaj odcinek e, poprzedni ze sprężynami i pójdziemy sobie montować przedni most do ramy. E, po Bożemu zakupiłem sobie ściągacze do sprężyn. Wyglądają w ten sposób. Tu jest, są dwa haki. Od góry to dokręcam, skompresowałem sprężynę, tak żeby móc ją tu włożyć. I teraz będę sobie te dwa ściągacze odpuszczał. Sprężyna się uniosła i tak samo zrobię po e, drugiej stronie. No to lecim. Opa! Pierwsza sprężyna siedzi. Teraz mogę skręcić znowu amortyzator, bo musiałem go zdjąć do zamontowania. Eee, o, mam nadzieję. O, uda się wszystko, super. Chciałem go zdjąć, żeby zamontować. Mm, o, nie uda się. Będę musiał niestety spiąć trochę. A może on jeszcze wyjdzie? Nie, już jest na maksa. No dobra, będę musiał sobie tutaj coś położyć, żeby to trochę skompresować. Ale jakoś damy radę. Dobra, jedna strona sobie już usiadła. Zajmiemy się drugą sprężyną. I hopa, kolejna sprężyna ściągnięta, włożona na miejsce. Wsadzamy tutaj a, dystansik, taki stabilizator, nie wiem jak to nazwać. I powtarzamy procedurę odkręcania. Trzeba by to jakoś teraz tak zrobić. O. I luzujemy. O, żeby nie wychodziła. Jeszcze byłoby miło. Opa, jeden wolny. I drugi niestety będzie trochę wolniejszy.
Opa. Opa. I sprężyny. Obie już są zamontowane. Możemy się zabierać za przedni most. Od firmy Deuter z Olkusza zamówiłem zestaw poliuretanowych mocowań i tak jak to zawsze robię, czyli najpierw nasmaruję, potem wsadzam w polibusza i na koniec do środka stalową, stalową tulejkę. Smar mamy w zestawie, także w te dwa otwory tu jest jeden, ja wam pokażę z bliska. Tu jest jeden, tu jest drugi, ja trochę przeszlifowałem, bo tu mi się korozji troszkę zebrało. Ale to i tak będzie całe w smarze, więc... Ojej, nie mam jak was ustawić, ale to i tak będziecie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie coś widać, że mi nie spadniecie. Dobra. Nakładamy smar. Deuter Motorsport, to i musi być motorsportowy smar. Opa. I teraz to ciśniemy sobie tutaj do środka. Ja, ja, ja oczywiście użyję zacisku stolarskiego, będzie o wiele łatwiej. No niestety połamałem zacisk i muszę wam pokazać patent, na jaki to wsadzam, bo po prostu coś wspaniałego. <laughs> Inaczej nie idzie. Słuchajcie, wziąłem te żółte, te twardsze, one strasznie ciężko idą. Także będę tu je wpychał. Eee, I po prostu jak już się uda je tutaj powpychiwać, to na te montaże będę je montował. Ale to trochę potrwa, także zobaczymy się po, jak już, sam, jak już je powsadzam. Uff, udało się. Dawno nie wypowiedziałem tyle magicznych zaklęć, ale siedzi, siedzi z tej strony również. Ja zamontowałem je w ten sposób, ponieważ one wiszą na tym poliuretanie. Także tutaj dam podkładkę, chciałem, żeby kiedy on wisi, żeby miał się na czym oprzeć, czyli tą cieńszą stronę dałem do góry. Tutaj jeszcze dam podkładkę stalową. A tutaj dam jeszcze dystans od Wimana Offroads, który obniży mi delikatnie przedni most. Podkładka musi być. I złapiemy na początek, a to już można was przesunąć, żebyście coś jeszcze widzieli. No i dobra, i najpierw złapię, tak jak mówiłem, z dystansem od razu.
O, od spodu. Tulejeczkę. O, teraz trzeba... <gasps> Za krótka będzie. Ale lipa. No nic, wyszło, że mam trochę za krótkie śruby, ale na razie zamontujemy, a potem jedn, e, jedna po jednej sobie je e, powymieniam. A na razie tylko, żeby, żeby złapać na nakrętkę. No tak czasami bywa. Będę musiał zrobić to bez na razie dystansów. Zaopatrzę się w dłuższe śruby, to wtedy, wtedy to zrobię lepiej. Wtedy je zamontuję. No to nie jest łatwe tak tu teraz wcelować i podnieść. O. Oj, może ta ręka silniejsza. Aha. Fuh. Aż tu się człowiek umorduje nad tym. No i dobra, tu kawałek złapany. O, kolejna śrubka. To się zamienimy miejscami. Wy usiądziecie tu, a ja sobie będę ciągnął tutaj, z tej strony. Dobra, tutaj mamy połapane. Możemy łapać teraz z drugiej strony. Znaczy te drugie dziury. Sam raz wychodzi tej śruby. No to będę musiał o tyle, ile jest dystans, to będę musiał dać dłuższą śrubkę, żeby je zamontować. Ale to, co się odwlecze, to nie uciecze. Jeszcze je zamontuję sobie spokojnie. Bo ten most jak będzie trochę niżej, to i te drogocenne przeguby trochę dłużej potrzymają. Opa. Pokażę wam może to miejsce. No, zasłaniam światło. Pokażę wam to miejsce, gdzie ono jest. Tutaj. To trzeba teraz tam dotrzeć. Bardzo utrudniony dostęp, żeby to podokręcać. No tak wymyślili inżynierowie, tak trzeba. Tak trzeba sobie teraz dać radę. I już kręcić grzechotką. Ale chyba załapałem gwint. Albo mi się tylko wydaje, ale mam nadzieję. Mam nadzieję, że załapałem.
O, załapałem, dobrze. To teraz tylko jakoś ją tu muszę zablokować, bo tam nawet nie ma możliwości wsadzić klucza. No dobra, to mamy zamontowane polibusze. Niestety śruby mam za krótkie na zamontowanie dystansów, więc sobie po prostu odłożę to na po świętach, jak pojadę sobie po dłuższe śrubki. I wtedy most przedni już będzie gotowy do montażu wału przedniego. Po zamontowaniu przedniego wału pozostanie już montaż półosi, zwrotnic. A, jeszcze podokręcam sobie yy, te mm, amortyzatory przednie. No i w sumie tyle. Na koniec tego odcinka, jako że jest to ostatni odcinek przed świętami, święta nie będę nagrywał, odpoczywam. E, także Wam też życzę w te święta udanego odpoczynku, w zdrowiu, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, wspólnie z rodziną, bliskimi Wam osobami, z dobrym jedzonkiem, fajnym humorem i słuchajcie, żeby Wasze fury się nie psuły, żeby Wasze drugie połówki były pełne wyrozumiałości do tego, co robicie w garażach i żeby nowy rok obfitował w rajdy, spotkania, błoto, bo pamiętajcie, że nie ma takiego błota, z którego nie da się wyjść, a najważniejsze w, właśnie w tym wpakowaniu się w głębokie błoto jest ta świadomość, ile osób się pojawi, żeby Wam pomóc z tego bagna wyjechać. Trzymajcie się, do nowego roku. Cześć!